Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale ze serii <clears throat> Polscy Sąsiedzi. W tym odcinku będziemy grabić. Mamy siano, bo już tam wyschło. Sąsiada jeszcze nie ma. W tej Warszawie coś tam jeszcze robi, nie wiem. Ja tu już palę 30. I lecimy po zgrabiarkę. Zdążę? Zdążę, tylko nie będę musiał czekać. Zaraz, o Jezu. <clears throat> Dobra, zajeżdżamy. Widzicie nawet, widzowie, golfa nie ma. O panie. No nie, dobra. W tych 30-kach to jest plus, że widzieliście, ja tam ten skręciłem idealnie. Wow, wow. Bo one mają no, bardzo dobry skręt, też 30. Mówię 60 czasem, bo się mylę. <clears throat> Ja też, widzowie, za niedługo będę musiał kupić sobie przetrząsarkę albo zgrabiarkę. Bo nie ukrywam, że przydałaby się. No bo bym od sąsiada bym odkupił. Nie. Chwila. O ja cię, panie. Żem zapomniał, że... O. No i po 30. Żem zapomniał, że tu jest ten rów. No dobra, widzowie. Zrobimy tak.
Kurde, idzie ta 30. No to 30 to szatan. Patrzcie, jak widzowie się idealnie trafiło. Kupiłem gospodarstwo, taka fajna 30 jeszcze. Normalnie idealnie. Jeszcze paliła od strzała, to jest najlepsze. No i patrzcie, widzowie, jak to chodzi. Kurde, to trzeba z tej trawy wygrabić. Dobra, wygrabić. A, i możecie widzowie zostawić lajka, suba, komentarz jakiś. O, się opuściło. <clears throat> O kurde, ale wałek to duży wyszedł. No trochę się zjeździł tutaj trawę sąsiada. Nie Michała, tylko innego. No bo widzowie, bo przecież nie było tego głosu. To ten sąsiad, obok którego ja mieszkam, nazywa się Michał. No, nazwisko już tam nie pytałem, bo po co? Czy po co, no? Nie wiem, nie pytałem się po prostu.
Kurde, idzie ta 30 z tym. W sumie trochę ma to z góry. To ma łatwiej. Nie no. No trochę widzowie tutaj będzie się skrabiać, trochę się zejdzie. Co tam? Chociaż dobrym sprzętem. O, ja nie mogę. No dobra, no trochę skręciłem. Dobrze zgrabię? Dobrze. O, jeszcze za daleko pojechał, no. Dobra, tam. A, do drugiej strony pojadę. Ja to widzowie jeszcze tam poza odcinkiem trochę jeszcze zgrabię. A pyrczy ta 30. O. <clears throat> Zaraz to będzie zielony korpus tej 30. Widzę, że ona się zielona zaczyna robić. O, ja nie mogę, ja nie mogę i to nie łapię. <clears throat> Nie wytrzymię z tym zaraz. Dobra, się to na dwa razy się najwyżej się pojedzie. Może i na jeden. No dobra, wyrównałbym tylko go. Bo krzywy to jak nie wiem. <clears throat> Taki krzywy to on nie może być. Znaczy ogółem może, ale będzie gorzej ten prasować.
Może i widzowie starczy odcinka? Nie, chyba starczy. W następnym odcinku pewnie będę jechał kupić ten. Będę pewnie widzowie jechał kupić dwukółka. I może krowy jeszcze w następnym. Ile wyszło wałków? 4 plus 2 na poprzeczniakach. 6. Nie, 4? 4, tak. A to i tak one nie są takie małe niby. Znaczy małe, no. Takie nawet. Ta, 4 wyszły plus 2 na tych poprzeczniakach. <clears throat> Nie, dobra, bo to do sąsiada trzeba wywieźć. Czy odstawić.
Dobra, to ja lecę chyba widzowie tylko odstawić 30. Chyba już kończę. Nie wiem, co tu jeszcze zrobić. <clears throat> Gościu jeszcze nie dzwonił o tą dwukółkę. Znaczy, że mogę przyjechać, jeszcze nie dzwonił. No nie wiem, widzowie, co można jeszcze tutaj zrobić. No, mam pomysł, wezmę <clears throat> na szybko wezmę tą kosiarkę sąsiada. Tam skoszę trochę. No i jadą. Z poboczem będę jechał. Muza tam puścił. Żebym na tych ścieżkach ten trochę tu powycinał tej trawy. Wytnę sobie tak po prostu, żebym No to jeszcze może trochę <clears throat> sobie i poza odcinkiem wytnę.
No. Czekajcie, widzowie, ja tutaj trochę to przestawiłem to tak, o. Już tamto to się nie będzie cięło. Nie ma po co. Żebym tylko tego węża nie ściął. Tamto to już nie będę ciął. Dobra, więc ja się chyba z wami żegnam, widzowie, i do następnego filmu. Na razie.